Cześć, witajcie, ja jestem Mersik KF, a dzisiaj będzie kolejny pojedynek na 1 vs 1. Reszta po czołówce. Dobra, witam was po czołówce. Dzisiaj będzie pojedynek z 1 vs 1. Przywitaj się.
Cześć, to ja.
Ninja321 ma też swój kanał, to Kotlet Gaming właśnie. Link w opisie macie. Dobra. Jaka postać najpierw oraz mapa?
Dobra, najpierw mapa. Mapa jest dobra, tylko ja biorę Leona.
Ej, panie, a to ja tak nie mogę.
Nie, dobra, poczekaj, wezmę
Maxa też nie mam.
Broka.
O kurde.
Broka.
No to będzie ciężko, bo ja rokiem jakoś specjalnie mistrzem nie jestem. Ja nie mogę. Tutaj to by się Bóg przydał, co prawda, ale... No okej.
A, dobra, spoko, dobra, spoko.
Ale ty decydujesz, ja cię do niczego nie zmuszę.
Albo nie.
Okej, to broki lecą. Najlepiej jakbyśmy się znaleźli i byśmy mieli sojusz. O!
O!
No i gicior. Ja idę szukać skrzynek tutaj. O, już mam dwie. Kurde, ja jakoś dziwacznie chodzę. O, dobra, już boty się zabijają powoli.
Aha, okej, dwa darmowe power mam. O kurde. Ej, ja chyba zginąłem, a nie, jeszcze nie.
Weź, uciekaj. Masz gadżet.
No właśnie, gadżetem uciekłem.
LOL! Nie!
HP, serio.
Dobra, zaraz wracamy do kolejnej rundy. Dobra, jest wielkie starcie. Mój kolega zmienił sobie <laughs> postać i mapę, ponieważ przegrywał ciągle. <laughs> Dobra, ej, ty masz ulta?
Nie.
Ej, to daj, ten, o kurde. Weź uderz raz we mnie, tylko nie dwa razy. Masz ulta?
No.
To poczekaj.
No mam.
Dobra, Filip, ej, poczekaj, niech mi się odrodzi życie. Mój kolega ma o 4 kiby więcej. Także przegram pewnie. No ale... Dobra, start. Haja. Ha.
Serio?
Oh my Dobra. Czyli wygrałem. Okej. No spoko. Dobra.
Dobra, nie, poczekaj. A nie możemy grać legendami, że ja mam na przykład Leona, a ty Spike'a.
1-0. No nie wiem, no te Spike to według mnie najgorsza legenda. Byłoby ciężko.
Trudno.
Mówmy się, że tymi samymi postaciami. Dobra, my zaraz wracamy z nową postacią i nową mapą.
Dobra, mamy wielkie starcie. Kolejna mapa to Pogoń za skarbem i postać to Frank. Mój kolega jak zwykle ma <laughs> więcej power cube'ów. Zdecydował się zabrać sobie ulta i nie ma teraz. Ale... Ha! Ej, i co? Co z tobą? Ej, no w takim tempie to ty wygrasz.
Ha, no tak.
Ja wiem, co on robi.
Co? No nie.
Kolejny win!
Kurde, a ja chciałam... No nie, bo ja chciałam te słuchaweczki włożyć, no nie.
No ale zadawanie i tak działało.
Nie chcę. Dobra.
Ej, wiesz, że jeżeli ja teraz wygram, to ty przegrywasz. Jest 2 do 0.
Dobra.
2 do 0. Dobra.
A, dobra, to poczekaj. Bierzemy Gina. Albo nie.
Gina? No, okej.
Gina.
Jaka mapa?
Gina. Ta sama.
Ej, ta sama? A tak można? Dobra. Jakie to coś jest? Ej, ale to jest słabe. Okej. Dobra. Tą rundę widzowie będziecie widzieć, ponieważ może być to ostatnia runda w tym jakże krótkim meczu. <laughs> Dobra. Dotąd...
Nie sądziłem, że jestem taki słaby.
Ale dotąd ty ciągle miałeś więcej cubów i takie... Przegrywasz, no. No, no, no. O nie, ten Poko.
Tak, tak.
Ten Poko mnie rozwali. Ten ból na daleko bije skrzynkę. XD. O kurde.
Nie! Kurde. Głupi bot. To jest, miałem 200 HP.
Zabił cię?
Tak. Poczekaj, nie. Stop. To nie będzie ostatnia runda. Ja muszę wziąć postać, którą umiem grać.
Dobra, ja sobie przyciągam do siebie El Primo i się zabijam, no. Mike wygrał XD. Dobra. Jeszcze jedna runda. Zaraz do niej powracamy. Dobra, my tutaj mamy już... Tylko tutaj mnie tik... Bo jak włączałem nagrywanie, to się musiałem zatrzymać. Dobra, porobiony. Mapa 1000 jezior i El Primo znowu. I tak jak było w odcinku 1 vs 1 z Citroxem, to tam też było o tym, że ta sama mapa i on mnie przerzucił, wtedy wygrał. Tutaj pewnie Ninja 321 już wziął wszystkie skrzynki, prawda? Ej no!
<laughs>
Dobra, mieliście oglądać tą rundę, ale stwierdziłem, że lepiej nie. No i dobra. Ha.
Kurde, nie wierzyłem.
<laughs>
Dobra, koniec tego, koniec tego, koniec tego.
Kurde, bo ja chciałem ten.
Jest.
Ja chciałem cię przerzucić.
2-1.
Znowu mój kolega miał Citrox. Niestety ci nie mogę zaakceptować. Dobra, co my tu mamy? Siema. Ej, co tu?
Dobra, teraz Rosa, postać Rosa.
Postać Rosa. X-Men.
A mapa to Centrum Bezpieczeństwa. Mapa Centrum Bezpieczeństwa.
Jest 2 do 1. Rosa, Centrum Bezpieczeństwa, tak?
Tak.
Hej, tutaj. Na solo, jaka to mapa? Ej, znowu to?
Co?
Nieważne.
Jeszcze. Tak, ta mapa znowu.
Już tu odzyskuję. A to, co to jest? To się bardziej przyda.
Jutro Brawl Stars.
Poczekaj, bo mi tutaj Citrox napisał. Nie, bo nagrywam. Dobra. Tą rundę postaram się, żebyście widzieli. Jest 2 do 1. 2 dla mnie. Zaraz się dowiemy, kto wygra. Ej, a ja krzaka postawiłem? Ej, a to nie ta sama mapa. O kurde. Ej, patrz, on odszedł sobie, odpuścił mnie. Mi 1100 HP zostało.
O, widzę, że tutaj pan Filipek. Daj, podziel się.
Dobra, dobra.
He.
Tym razem się podzielę.
O, co to za tym razem? Dobra, jest. 5-5. Dobra, jeszcze jedna osóbka. Gdzie ty siedzisz? <laughs> Ej, Brawley! Ej, dobra, po jednym cubie. No widzisz, ja się dzielę.
Dobra. Ale dlaczego ty byłeś daleko siedzisz?
Ej, daj, nabij sobie ulta, nabij ulta.
A już jest. Dobra.
No.
Kurde.
Już masz?
Jeszcze raz. O, teraz mam.
Poczekaj, to poczekaj, mi się odrodzi życie. A ja postawię sobie to. Tu. Dobra, fight.
Spoko.
Okej, była mała przerwa. Tak jest. Zaraz tam siedzi Filip. Tak, bo mój kolega to Filip. XD. No chodź tu, no chodź. Wyjdź. Bojdutku. No chyba, że tam nie siedzisz. Nie, no co ty. Kurde, padłem. Nie! Wygrałem!
Kurde, no. Nie.
Dobra. 3 do 1.
Byłem pewny, że to wygram.
No, dobra, może chcesz jeszcze ostatnią rundę? Chcesz wygrać z Kretesem? Znaczy przegrać z Kretesem, czy wygrać?
Dobra. Dobra. Teraz Bibi.
Dobra, wracamy zaraz do kolejnej rundy. Ej. Dobra, ostatnia szybka runda. Zaraz zobaczymy, czy mój kolega przegra z Kretesem, czy tylko tak normalnie. <laughs> Ej, ej, panie. Okej, porobiony. Dobra, wygraliśmy.
Dobra, ja już muszę kończyć.
Mój kolega musi kończyć, także do widzenia.
Ej, dobra.
A jak?
Ej.
Tak?
Zielony za
Okej, dobra. Dobra, zaraz sobie... No my kończymy. Mój kolega przegrał z Kretesem. Ale dobra, dzięki za oglądanie tego filmu. Zostawcie łapkę w górę i subika na moim kanale. A ja się żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!
Pa.